Od kilku tygodni w różnych formach pojawia się kwestia tego, że wielu twórców, streamerów przenosi się albo częściowo na Kicka, albo zaczyna multistreamować jednocześnie będąc na Kicku. I jak zobaczycie po naprawdę dużej liczbie polskich twórców treści, którzy właśnie zajmują się streamingiem, to zobaczycie, że ogromna ich liczba niestety na tego Kicka poszła. Mówię niestety dlatego, że no, Kick jest platformą raz, że sponsorowaną przez kryptokasyna, promujące hazard, który nie jest naprawdę hazardem, bo jest na kryptowalutach, nie na prawdziwych pieniądzach, ale prowadzi do dokładnie takich samych nieszczęść. Która nie posiada absolutnie żadnych standardów moderacji, przez co najwięksi i często najgłupsi streamerzy na platformie, tacy jak Adin Ross, mogli na przykład pokazywać materiały pornograficzne swojej niekoniecznie dorosłej widowni. W obrocie były materiały zawierające treści erotyczne z dziećmi i nie tylko erotyczne. Ludzie streamowali na żywo swoje spotkania z pracownicami seksualnymi, czasami osaczając te pracownice seksualne, żeby było zabawniej, i robili mnóstwo nieakceptowalnych rzeczy. No i ja zasadniczo za każdym razem, kiedy ten temat się pojawia, cały czas mówię to samo. Niezależnie od tego, ile czujesz, że tracisz kasy, nie będąc na Kicku, ponieważ Twitch płaci ci za mało. Swoją drogą, niezmiennie jestem ciekaw, ile w przypadku tych twórców to jest faktycznie za mało, ponieważ jak oni się czasem chwalą, przynajmniej niektórzy z nich chwalą się swoimi przychodami, to zaczynam mieć wątpliwości, czy oni naprawdę potrzebują zarabiać więcej, ale może nie mi oceniać. Niezależnie od tego, wydaje mi się, że Kick nie jest miejscem, na którym ktoś, kto posiada jakąś przyzwoitość, powinien być. I tu nie chodzi o to, że jak jesteś na Kicku, to ty sam zaczynasz tworzyć treści z gatunku, które wymieniłem, tylko no, sorry, to jest platforma, której zdecydowanie nic nie obchodzi. Po prostu. I która pozwala na to, żeby twoje potencjalnie pozytywne, radosne filmiki z tego, jak robisz śmieszne rzeczy, grasz, wygłupiasz się, gadasz o rozrywce, były obok ludzi, którzy nie mają problemu z puszczaniem na przykład materiałów pornograficznych albo wciąganiem ludzi w hazard.
Więc dlatego moim zdaniem tam nie warto być. Znam argument pod tytułem, no tak, ale na YouTubie też się złe rzeczy dzieją i na Twitchu się też złe rzeczy dzieją. I odpowiedzi na ten argument są zasadniczo dwie, a może trzy, ponieważ warto wspomnieć oczywiście o tym, że jeszcze do tego dochodzi to, że Twitch należy do Amazona, Amazon zła korporacja, wszyscy to wiemy. YouTube należy do Google'a, Google <laughs> zła korporacja, wszyscy to wiemy, więc ale zarówno YouTube, jak i Twitch, mimo tego, że wciąż zdarzają im się fuck-upy, są platformami, które przynajmniej starają się podejmować nie zawsze dobre, ale działania moderacyjne. Są platformami, które czasem korzystają ze zautomatyzowanych systemów, żeby ograniczać rzeczy, które absolutnie nie powinny być kontrolowane przez zautomatyzowane systemy, bo te systemy są zdecydowanie za mało precyzyjne, ale podejmują jakieś działania. Kick całkiem wprost nie jest zainteresowany moderowaniem tych rzeczy. Także w takim kontekście, że część rzeczy, których Kick nie chce moderować, mogłaby oznaczać przy odrobinie większej motywacji ze strony instytucji, a czasem świadomości ze strony instytucji, poważne problemy prawne i finansowe dla samego Kicka. Ale ponieważ znowu, podkreślmy to bardzo wyraźnie, Kick niespecjalnie jest w pozycji, w której musi się przejmować stratą kasy, ponieważ dosłownie same kryptokasyna są efektywnie przerabianiem bardzo fikcyjnej kasy na trochę mniej fikcyjną, czyli kryptowalut na pieniądze fiat, które mimo wszystko są przez kogokolwiek gwarantowane, w odróżnieniu od kryptowalut, których wartość fluktuuje, zmienia się i mimo tego, że Bitcoin co pewien czas znowu idzie w górę, to inne kryptowaluty nie. I na Kicku półtora tygodnia temu umarł streamer. Umarł francuski streamer, który miał niepełnosprawność, który był źle traktowany przez swoich kolegów, z którymi streamował. Potrafił być przez nich bity, opluwany, wyzywany, ogólnie traktowany bardzo źle. I tak zdaję sobie sprawę, że ktoś może tutaj przytoczyć znowu naszego całkiem niedawno zmarłego uczestnika patostreamów, który był też koszmarnie w Polsce traktowany i było to transmitowane, ale znowu, ja jestem zdania, że takie sytuacje jak z Kononowiczem powinny być bezwzględnie ścigane i ludzie, którzy robią takie rzeczy, powinni być stawiani przed sądem, nie? Powinni odpowiadać prawnie za to, co robią, ponieważ ich działalność jest szkodliwa, a jeżeli dokumentujesz to, że popełniasz przestępstwa i działasz w sposób szkodliwy, to nie ma wytłumaczenia. Francuski streamer, który umarł we śnie, na żywo, na oczach masy ludzi, się po prostu nie obudził i nie reagował też na wywoływanie w różny sposób przez widzów, którzy, jak rozumiem, donatami czy tam jakimiś innymi specjalnymi sygnałami próbowali go wyciągnąć i przywołać.
On nie funkcjonował w jakiejś niszy, w niszy, w niszy, że nikt o nim nie słyszał. To nie był gość, który był oglądany przez 5 osób na krzyż. To był gość, u którego donatował jeden z właścicieli platformy. I to już dla mnie, mówię, ja nie wiem, jak można słyszeć coś takiego i mówić, to nie robi to na mnie wrażenia, nie porusza mnie to. Mnie to bardzo porusza. Gdyby taka rzecz działaby się na Twitchu, nie ukrywam, przestałbym streamować na Twitchu. Po prostu. Zresztą z YouTube'em byłoby, też nie oszukujmy się, z YouTube'em byłoby mi dużo trudniej, ponieważ trochę nie ma alternatywy dla YouTube'a, natomiast to jest bardzo poważna rzecz, nie? I mówię, i też zdaję sobie sprawę z tego, że dużo bardzo poważnych i złych sytuacji miało miejsce na YouTubie i na Twitchu. Nie próbuję tego umniejszać. Natomiast jest coś dużo gorszego w momencie, w którym ktoś ci podtyka pod nos, zobacz, co złego robią twoi ludzie i ty mówisz, tak? Zarówno YouTube, szczególnie YouTube, moim zdaniem powinien być rozbity. YouTube'a spokojnie można by rozbić na 3 platformy. Na shorty, na długą formę, na streamy. Myślę, że byłoby to pod wieloma względami korzystne, być może nawet także dla samego Google'a, bo po prostu potrzebujemy alternatyw. Przydałoby się, żeby sama pozycja YouTube'a jako monopolisty nie była taka duża, żeby istniały inne platformy, gdzie można wrzucać długoformowe wideo, nie? Ale to jest znowu poza tematem. W temacie jest to, że dzieją się takie koszmarne rzeczy. Ale obok tego są z twórcami inne problemy, które po prostu mnie osłabiają. I te problemy zawracają znowu głównie do hazardu. Zawracają do tego, że ledwo co widzieliśmy jakiegoś shorta, gdzie Kasix mówiła, że ona to nie popiera, jak to jej facet promuje skrzynki na swoich streamach i że on zarabia ze skrzynek, ale ona tego całego hazardu nie popiera. Ale zupełnym przypadkiem tak naprawdę przez właśnie algorytm YouTube'a trafiłem najpierw na wideo Rocka oglądającego Konopskiego, ale ponieważ nie będę oglądał Rocka, to obejrzałem samego Konopskiego. Zacząłem podsumowanie tego, jak Kasix, która właśnie jest no, największą, tak? Największą chyba kobiecą streamerką w tej chwili w naszym kraju. Nie ma, która jest taka oburzona o hazard i w ogóle, doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że promuje kolejną platformę sprzedającą klucze do gier, która ma mechanizmy hazardowe, która umożliwia sprzedawanie nielegalnie pozyskanych kluczy i jest dobra dlatego, że daje pieniądze na pieski. I mnie po prostu, i jakby, żeby było śmieszniej, babka o tym wie nie od wczoraj, tylko dosłownie inni streamerzy próbowali zwracać uwagę, że ta platforma sprzedaje losowe klucze do gier, które są skamem, ponieważ idea sprzedawania losowych kluczy do gier polega na tym, że bierzesz paczkę, do której bierzesz pulę kluczy do gier, których będzie 1500 kiepskich gier i 3 sztuki dobrych. I sprzedajesz je w pakietach po 5 gier za, nie wiem, 30 zł.
Same gry nie są warte tyle, ponieważ duża część tych właśnie marnych gier powstaje dokładnie po to, żeby je w takich paczkach sprzedawać, bo takich serwisów jest od groma, nie? I powiem wam szczerze, że jak ostatni raz oglądaliśmy, jak ona tłumaczyła, że no hazard to nie, ale co ona zrobi, coś tam, bo to jej facet, a nie ona, to miałem takie poczucie, że intelektualna gimnastyka, która pozwala na coś takiego, już jest trochę odrzucająca. Ale jak teraz jeszcze dodam sobie do tego fakt, że babka sama promuje te hazardowe mechanizmy i próbuje zasłaniać się takimi rzeczami jak a bo to nie jest to samo co lootbox, mimo że mechanizm jest dokładnie taki sam, ale nie jest napisane lootbox. Pod pewnymi względami jest gorsze niż lootbox, bo na lootboxach wymuszono to, żeby podawały procentowe prawdopodobieństwo tego, co ci wypadnie, a to po prostu są ślepe paczki. I jeszcze do tego rzuca jakimiś takimi kretyńskimi hasłami, że jak ktoś jest dorosłą osobą, to jej nie obchodzi, czy ta osoba się wciągnie w hazard, czy nie, bo podejmuje świadome decyzje w kontekście hazardu, do którego część z nas ma biologiczne predyspozycje, co zostało wielokrotnie sprawdzone i absolutnie osoby, które mają skłonność do uzależnień, mogą nie wiedzieć o tym, że mają skłonność do uzależnień, aż będzie za późno. To mnie szczerze mówiąc szlag trafia. I mam takie poczucie, że wiecie, że to jest, że my w kółko bawimy się w dokładnie tę samą grę, nie? Że my w kółko widzimy dokładnie te same problemy. Twórców, którzy mają kręgosłup jak rozgotowany makaron, według których złe są te rzeczy, których nie lubią i dobre są te rzeczy, które lubią. Twórców, którzy zyskują olbrzymią popularność i mają gdzieś to, że ta widownia, której zawdzięczają swoją sławę, swój status, swoje warunki finansowe, zachęcają do robienia złych rzeczy po prostu. Twórców takich jak Destiny, tak, który kupił kilka lat temu bana na Twitchu, bo oglądał protesty BLM i wymyślił sobie, że policja jadąca i zatrzymywana przez protestujących nie powinna się zatrzymywać i wprost namawiał do krzywdy, do zabijania protestujących. A potem okazują się być gośćmi, którzy nagabują osoby nieletnie, wiedząc, że te osoby są nieletnie, że ci twórcy mają tak prominentną rolę w naszej kulturze, nie? I ja rozumiem, że ten problem z szerokim akceptowaniem ludzi, których trudno nie nazywać ścierwem, sięga w tym momencie aż do najpotężniejszego człowieka na świecie, ale nawet na poziomie osób, które mają, wiecie, 100 tysięcy, 200 tysięcy, pół miliona subskrybujących, nie istnieją mechanizmy, które są w stanie to zatrzymać. I nie mówię o tym po to, żeby siać doomeryzm. Mówię o tym, żeby zadać jedno proste pytanie. Jak wiedząc, że takie rzeczy się dzieją, że tacy ludzie się tak zachowują, jak mając świadomość tego, że nie ponosząc konsekwencji swoich działań, a ci ludzie będą tylko rosnąć w sile i zasięgach, my możemy mówić, państwo za dużo reguluje i nie powinno się więcej rzeczy wtrącać. Jak? Chcemy rozmawiać o jakichś fantazyjnych mechanizmach kontroli społecznej? Chcę powiedzieć, że w przypadku kogoś, kogo obserwuje 800 tysięcy ludzi, zadziała ostracyzm społeczny, że 800 tysięcy ludzi się odwróci od takiej osoby, ja cię już nie lubię? To chcemy powiedzieć? Bo jakimś cudem te social media są nieskończonym strumieniem informacji o tym, że kolejna bardzo popularna osoba, jak nie dobiera się do nieletnich, to oszukuje swoich widzów, to nie widzi problemów wciąganiem swoich widzów w hazard i całą masą innych rzeczy. No, gdzieś musi istnieć jakiś mechanizm. I wiemy, że platformy nie chcą reagować, dopóki nie muszą. A nawet jak muszą, o czym doskonale świadczy Twitter, to często i tak tego nie robią. I dużo ostatnio rozmawiamy o twórcach internetowych. Ja trochę tego nie lubię, bo czuję się momentami jak drama kanał, a nie chcę nim być. Ale w kontekście takich rzeczy pamiętajcie o jednym. Nie jesteście w stanie twórcy czy twórczyni, który robi złe rzeczy, przekonać, żeby przestali, zostawiając im komentarze, zostawiając im ten mityczny engagement, który sprawi, że oni powiedzą, a okej, teraz rozumiem moje błędy. To, co jesteście w stanie zrobić, to się odwrócić do nich plecami i przestać ich obserwować. I domagać się tego, żeby państwo reagowało. Bo zaraz obudzimy się w rzeczywistości, w której jeszcze ten pieprzony Kanał Zero, który bez mrugnięcia okiem robi nie tylko bezczelną propagandówkę, ale też promuje szurskie teorie spiskowe, który rok temu nagrał wideo o tym, że Robert F. Kennedy, czyli obecny tam odpowiednik ministra zdrowia w USA, nie jest antyszczepionkowcem i nie jest szurem, którego działania zabiją dużo ludzi, mimo że dokładnie to oglądamy. I wiedzieliśmy o tym wcześniej, ponieważ między innymi teraz boję się, że przekręcę, na Haiti bodajże, to on jeździł jak bohater popierać ruchy antyszczepionkowe. To się działo zanim znalazł się w miejscu, w którym jest, nie? I strasznie mnie irytuje to, że na ludzi spada to poczucie, że... Znaczy inaczej, nie poczucie, spada ta odpowiedzialność, w ramach której oni powinni sami zareagować, bo dalej uważam, że potrzebujemy reagowania przez instytucje, potrzebujemy reagowania przez ludzi do tego wyznaczonych, ale mam bardzo mocne poczucie i przekonanie, że jednocześnie niestety potrzebujemy sami reagować, powiedzieć, nie, ta osoba jest po prostu, jej zachowania są nieakceptowalne. Trochę mam to poczucie właśnie w przypadku szczególnie właśnie takich osób jak Kasix, które będą w stanie intelektualną gimnastyką wymigać się z odpowiedzialności za każdą swoją krzywą i głupią decyzję. I wiecie, i mówię, i też w kontekście Kasix to mnie bardzo to uderza, że większość z was jest pracownikami najemnymi. Pracuje czasem na umowie zleceniu, czasem na umowie o pracę.
ale pracuje dla kogoś, jest pod kim. W zależności od tego, ile zarabiacie, jesteście w jednym z dwóch progów podatkowych. Oba te progi są wyższe niż 7,5%, które ona płaci na liniówce, zarabiając znacznie więcej niż wy. I wiecie, i mówię, i też mówię o tym wszystkim, celowo nie puszczając żadnych wideo, nie robiąc właśnie jakiegoś pieprzonego Urborosa, a zobaczcie to wideo, zobaczcie jak to ta osoba... Bo ja nie chcę tego, nie? Ja po prostu mdli mnie, jak myślę o tym, że właśnie, mówię, no sam Rok, który potrafi oglądać kogoś, oglądającego kogoś, oglądającego kogoś. Nie? Jak myślę, że ktoś może tworzyć treści w taki sposób, to już jest tylko i wyłącznie odtwórcze i tylko i wyłącznie zdrapywanie po prostu gówna z dna wiadra, no. Ale jednocześnie po prostu mówię, no ten Francuz, który był koszmarnie źle traktowany, 40-paroletni chłop, umarł akurat jak wyjeżdżałem na urlop, nie? Więc nie miałem czasu, żeby na jakimś streamie o tym powiedzieć. Teraz patrzę, że wiecie, no, że baba po prostu... Ale wiecie też, żeby było śmiesznie, nie tylko ona, ale też Lewandowski. Nie mają po prostu żadnego problemu z reklamowaniem jakiegoś skamu, bo dostali kupę kasy za to. I wiecie, i irytuje mnie to, że ten problem hazardu, który jest olbrzymi, że on nigdy nie jest traktowany poważnie, ponieważ tak wiele osób żyje w przekonaniu, że jeżeli ktoś się uzależni od hazardu, to się uzależnił przez swoje własne głupie decyzje życiowe, ponieważ jest kowalem swojego losu. I w ogóle pomija tę kwestię, że no ale hola hola, nikt sobie genów nie wybiera, nikt skłonności do hazardu nie wybiera i po to stworzyliśmy tak dużo wcześniej regulacji, które miały ukrócić pokera w internecie, które miały podporządkować kasyna, które uważam, że i tak są złe, pod jakiś nadzór państwowy, że jednak zdajemy sobie sprawę, że ten hazard potrafi być wyniszczający, nie? W moim świecie lotto by nie istniało, nie? Totalizator sportowy by nie istniał, ponieważ w totalizatorze sportowym ludzie, którzy przepalają na czy to zdrapki, czy to losy najwięcej kasy, to nie są ludzie, którzy są najlepiej sytuowani. To są często ludzie, którzy właśnie marzą, że z pomocą astronomicznej szansy wyciągną się ze swojej bieżącej sytuacji materialnej, co jest koszmarne. Lajkuj i subskrybuj. Ale po prostu, wiecie, nienawidzę tego kryptohazardu, nienawidzę tych pieprzonych skrzynek. Nie ma dla mnie argumentu pod tytułem, ale jakieś są dobre. Bo nawet na małym streamie takim jak mój, jestem pewien, że jest przynajmniej jedna osoba, która to ogląda, która ma kogoś z rodziny, kto przewalił bardzo dużo kasy przez jakąś formę uzależnienia. I to wcale nie musi być forma uzależnienia od alkoholu czy od narkotyków, tylko właśnie od na przykład takich rzeczy jak hazard. I też, żeby nikt nie zrozumiał tego w ten sposób, że ja mówię, o, to wszyscy są biednymi robaczkami, nigdy nie podejmują samodzielnie żadnej decyzji, musimy... Nie, to zupełnie nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że jesteśmy przeżarci. I po mnie to przeżarcie widać, bo jestem otyły. Problem polega na tym, że bardzo niewielu osobom będzie, nie wiem, posiadanie 80 par butów kojarzyło się z tą moją otyłością. A to jest ta sama forma przeżarcia. Przeżarcia, które w części jest spowodowane przez mój brak wiedzy, brak dobrego zrozumienia tego, jak się żywić, zrozumienia, jak ważny jest błonniczek, jak ważne jest niejedzenie wysokoprocesowanej żywności, którego bardzo długo nie miałem, ale też przez to, jak pozycjonowane są rozmaite towary, nie? Moja niechęć do kapitalizmu wynika z takich rzeczy jak to, że spróbujcie sobie wejść do Biedronki i wykreślić wszystkie przestrzenie, gdzie sprzedawane są słodycze, słodzone napoje i wysoko procesowana żywność. I zobaczcie, jak dużo z wam sklepu zostanie. I mówię o Biedronce. Żabka jest rzędy wielkości gorsza pod tym względem. Nie? Po prostu te handle skrzynkami, mechanizmy gacha. Ludzie traktują historie, w ramach których jakiś dzieciak przewalił 10 tysięcy funtów na FUT, tak? Czyli na te karciochy w Fifie, czy jak się teraz FIFA nazywa, jako jakieś anomalie w systemie. Ale te anomalie tak naprawdę sprowadzają się tylko do tego, że takiego dzieciaka ktoś nagłośnił, a wiele bardzo podobnych sytuacji, czasem gorszych sytuacji, pozostaje nienagłośnione. I w momencie, w którym tak duża część influencerów, z których mówię, to jest właśnie ta najgorsza część, nie? Ja rozumiem ten poziom, na którym influencerzy komuś dostarczają radości, której być może osobie brakuje w życiu, nie? To jest normalne, że szukamy osób, które nas rozbawią, które poprawią nam humor, które nas zainteresują, które nas odciągną od upierdliwości tego świata, nie? Dadzą nam możliwość po prostu zresetowania się. Rozumiem, że oni są potrzebni, tylko problem polega na tym, że ci ludzie są jednocześnie często właśnie przez takie piramidalne racjonalizacje, jak w przypadku Kasix, są ludźmi, którzy wywołują olbrzymią szkodę albo są obojętni na szkodę, co trudno odróżnić jedno od drugiego. Znam dwóch ziomków, którzy przewalili hajs na wkład własny, jeden na krypto, drugi jednego wieczoru w kasynie. Jesus Christ. Po prostu irytuje mnie to, nie? Jedna z osób w mojej rodzinie kupuje jeden konkretny rodzaj zdrapki, bo przynajmniej wymaga to jakiejś aktywności mózgowej, wyszukiwania literek, wciąż strata kasy, ale no przekonać nie przekonam. No, sure, nie? To jest właśnie trochę to. Wiecie, po prostu trochę mam dość, nie? Trochę mam dość tego, że mówię, i to nie wychodzi, żeby nikt mnie źle nie zrozumiał.
I to, co teraz powiem, mówię w 100% szyderczo i cynicznie. Lajkuj, subskrybuj, zostaw donata, dołącz do patronów na patronite.pl ralindel. Ale to, że o tym mówię, nie wychodzi z tego, że ja tym ludziom zazdroszczę zasięgów. Ponieważ istnieje bardzo duża szansa, że ja bym sobie z takimi zasięgami, jakie ci ludzie mają, psychicznie nie poradził. Zupełnie szczerze. Tu chodzi o to, że to już naprawdę jest osłabiające ciągle w kółko słuchać o tym, jak ci ludzie odpieprzają paskudne rzeczy i nie ponoszą żadnych konsekwencji tego, że coś odpieprzyli znowu, no. Influencerzy nikomu radości nie dostarczają, oni mają na celu sprzedać ci złudne, bezpieczne poczucia, jak perfidni skamerzy, a ludzie, którzy wierzą, że influencer coś im wartościowego da, to po prostu ofiary systemu. Nie zgadzam się z tym. Nie zgadzam się z tym, ponieważ raz, że bardzo spora grupa tych ludzi zaczynała tworzyć treści, zanim w ogóle była jakakolwiek perspektywa zarobku na tym. Dwa, są ludzie, którzy po prostu robią takie treści dlatego, że ich coś ekscytuje albo coś jest dla nich ważne. I znowu, no niestety też żyjemy w świecie, w którym ten bardzo neuroplastyczny mózg, często nastolatka, uważa za interesujące i atrakcyjne treści, na które ja, zdziadziały ja mogę spojrzeć i powiedzieć, to jest marnowanie prądu, nie? Ale ja nie przeprogramuję ludziom mózgów, więc następną najlepszą rzeczą, której mogę oczekiwać, jest to, że będziemy po prostu wobec tych ludzi, którzy ciągle, nieustannie odwalają, wyciągać konsekwencje. I domagać się konsekwencji, domagać się chociażby uregulowania tych pieprzonych lootboxów. Bo jest dla mnie czymś niepojętym, że wystarczy, że lootbox jest, że żeby otworzyć lootboxa, musisz zapłacić cyberkryształami zamiast złotówkami, mimo że cyberkryształy kupujesz tylko i wyłącznie za złotówki i to już jest nagle okej. Jestem zbyt empatyczny na bycie influencerem, czyli bestią szukającą konsumentów. Ja myślę, że sklejasz dwie rzeczy, nie? Ja myślę, że tak, istnieje bardzo dużo bardzo cynicznych influencerów, którzy nic nie wiedzą o świecie i jeszcze wyrządzają szkody. Ale trochę na takiej zasadzie, jak nie potrzebujesz, żeby, nie wiem, aktor był najmądrzejszą osobą na świecie, albo, nie wiem, muzyk był absolutnym geniuszem. Tak samo nie potrzebujesz tego od influencera. Na pewnym etapie influencer, który tłucze w giereczkę, czy robi śmieszne, bardzo czasem pomysłowe treści na swoich streamach, jest dostarczaczem radości i rozrywki. Dostaje motywację do tego, żeby zarabiać i w zależności od tego, jak na tą motywację odpowie, może szybko stać się zgniłym, ale to jeszcze nie jest to samo, co takie zero-jedynkowe spojrzenie na to, że influencerzy są jednowymiarowymi postaciami. No. Problemem nie są influencerzy, problemem jest to, że cała masa influencerów jest gotowa sprzedać się za kasę. To znaczy, też pamiętajmy, no, influencerzy też nie znajdują się na szczycie hierarchii. Influencerzy są osobami, które znajdują się gdzieś w środku, po prostu często wyżej od nas. I Oni, chcąc nie być dymanymi przez ten system, tak jak ja czy ty, podejmują działania, żeby nie być dymanymi, a ponieważ ten system jest tak bardzo oparty na tym, że jedyną definicją twojej wartości jest w tym momencie, się jakiś nie zbiera, jest kasa, a nie na przykład to, czy jesteś dobrą osobą, to oni idą za kasą, nie? To jest po prostu niesamowicie frustrujące, nie? I na takie pitu-pitu właśnie od na przykład Kasix, że a nie, nie, to chyba nie jest actually hazard. Odpowiedzią powinno być: gówno mnie obchodzi tego typu biadolenie, albo podaj nam poważny dowód na to, że to nie jest hazard, albo sorry. Zdobądź się na to absolutne minimum przyzwoitości i powiedz, że promujesz hazard i że ci to nie przeszkadza i że jesteś z tym okej. I ponieść tego konsekwencje. Ja na dobranoc powiem, że udowodniono, że muchy popełniają samobójstwa po rozterkach miłosnych, topiąc się w płynach. Ale dlaczego zawsze w moich? Całkiem dosłownie miałem ostatnio taką sytuację, że ja nie piję alkoholu. W sensie ilość alkoholu, jaką spożywam w ciągu roku, to myślę, że wydaje mi się, to jest taki mój szacunek, ale wątpię, żeby on był daleki od rzeczywistości, jest poniżej litra w ciągu roku. Łącznie płynu, nie samego alkoholu, tylko płynów zawierających alkohol. Kilka tygodni temu kupiłem sobie Krika Lindemansa, bo akurat po prostu weszliśmy do kawiarni i mówię, mają Lindemansa? Tak dawno go nie piłem, chcę sobie przypomnieć, bo mi smakował zawsze. Butelkę, która miała chyba 0,2, nie? Taką malusieńką buteleczkę. No i nalałem sobie to do szklanki. Wypiłem może 2/3 tego płynu. I osa po prostu lotem pikującym się utopiła wreszcie. Ja nic tej osie nie zrobiłem. Nic jej nie zrobiłem! Osa wiedziała, że sierpień to miesiąc trzeźwości. Nie, sierpień to miesiąc maryjny. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Adam Lendas, Aleksander Bratkowski, nihilistyczny ateista, Krzysztof Jurewicz, Bartek Bednarek, Rewart Ombre, Flawius Ember, Mark Noki, Lamar Maris oraz Cezary Held. Dawcy pizzy. Adam Pawłowski, Dawid Korzeniowski, 0198, Samrion Puchcio, Amadeusz, Fingal Shamisen, Strażnik Sanktuarium, Konrad, członek komisji, Loken, WZK Janek, Michał Skoczyński, Mark Chill, Kartografia Owiam, Neurofotoreceptura, SS Dream, Smutny Michał, Michał Guś, Konstanty Bielewicz, Bartłomiej, Wanda Sołtysik, Tomasz Tomaszewski, Aidan Cree, Bubble Jack oraz Małgorzata Ciszewska, Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Amadeusz Hajduk, Krzysztof Grębowski, Wiktor Kowski, Antyblister, Klodin, Marcin Harasimowicz, Draże Patronaże, Kuba z Poznania, Urszula Sobol, Adrian Mrozik, Jacek Stolarski, Szony Szynszyl, Kacper Kluczny, Andrzej Dubiel, Jana Krapeta, Tris Moszwajka, Belka Foku, Chris Poland, Paweł Kuziemski, Paweł Atryda, Marcin Lalak, Protonowy, Maciej Nagiel, Gubi Mefisto, Eksert Quake, Kocie Pilotka, Koty Psoty, Liczko Siadamor, Eryk Fos, Bechanor, Czapis, Nawkin, Gulas, Aneta Kruk, Prometeu, Szefo, AMNTFK, Silius, Aneku, Feiner, DO, Fukoro oraz Leniwczyni. Osoby dające kawę: Abradeusz, George Soros, Łukasz Hejduk, Patryk Dziedzic, Jaros Lublina, Maria Włodarska, Kolce Rozrywanie, JJP2, Szymon Popławski, Archipankrator Kosmobytu, Kuba Turzański, Maksymilian Kocimski, Mateusz Strzałkowski, Masaż Masaże, Patryk 128, Jumkers Jum, Posen Potato, Kot Gruszka, Paweł Pikuła, Latrzandel Miejscowy, Jacek Kiej, Curełek, Ania Jano, Śmym, Ciesionek, Podkreśnik, Pawlus, Miku 39X, Kocureł, Kropster, Dom Egg, Fel, Podkreśnik X, Miriachia Martwa, Malwina Martwa, Adam Tomuś Nowa oraz Urest Podkreślnik. I wreszcie dawczynie herbaty. Co za dziwna nazwa, Łukasz Pluskota, Król Komunistycznych Krasnoludów, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Ryszard Bryliński, Socjalistka w Polsce, Bartosz Zawadzki, Wydła, Wydła i Wydła, Hubert Śliwiński, Edmund Juszyński, Michał Smereka, Krzysztof Godek, Krzysztof Williams, Plasik, Szymon Górniesiewicz, Klaudia Korytkowska, Czerwona Kartka, Smok z Doliny Muminków, Hubert Mazur, Dawid Kozłowski, Lakardar, Jędrzej Pilarz, Przemek Rurasz, Albert Stompór, Jan Księski, Jakub Bździel, Damian Hadala, Bonboni 3, Solas, Łukasz Adrian Wróbel, Misiek, Daru Ponury, Łukasz Jarmir, Bochenek, AEIOU, IC47, Rillos, XLS, Sony Link, Harry Cake, Margomus, Chico, Aniela, M. Hu! Było srogo. Pamiętajcie, RALINDEL, Ralindel. A nagrywamy to w pierwszym tygodniu września. W drugim, w czwartek, będzie nowa rzecz. Obserwuj.